Cześć, witam was wszystkich. Dzisiaj zagramy sobie troszeczkę w Robloxa Break a Lucky Block for Brainrots, ale nie tylko, ponieważ dzisiaj zrobimy sobie takie szybkie Q&A na 30 pytań od widzów, ale nie tylko, ponieważ niektóre pytania sam dodałem, a niektóre są od widzów, więc wystarczy, że nie musicie patrzeć, jak gram, wystarczy, że będziecie mnie po prostu słuchać, bo jakby ten odcinek miał się pojawić ogólnie z twarzą, ale stwierdziłem, że na razie nie będę twarzy pokazywał, ale wkrótce mogę nawet pokazać twarz. <clears throat> No ale okej. I ten film będzie oczywiście zmontowany, ponieważ będziecie widzieć wszystkie tutaj napisy, które to pytanie. Więc zaczynamy. Pytanie pierwsze. Jak mam na imię? Oczywiście moja ksywka to jest Alex, a prawdziwe imię to Olek. Ponieważ właśnie wiecie, Alex to po angielsku Olek, a ja mam bardziej taki, no, angielski, jestem doświadczony w angielskim akurat, więc dla mnie to nie problem gadać po angielsku. Więc lecimy dalej od razu. Drugie pytanie, ile mam lat? Urodziłem się oczywiście w 2011 roku, mam rocznikowo 15 lat. Czyli praktycznie za 3 lata i 3 miesiące będę już dorosłym człowiekiem. Pytanie trzecie, skąd jestem? Jestem z Ostrołęki. Ostrołęka, taka mała miejscowość w województwie mazowieckim. No i myślę, że więcej do tego pytania w sumie nie muszę nic mówić, bo po prostu takie pytanie w sumie na jedną odpowiedź. Czwarte pytanie, jaki mam pseudonim w internecie? Oczywiście moim pseudonimem jest Alex, ale nie tylko, ponieważ w przeszłości miałem również wiele innych pseudonimów, którymi po prostu się posługiwałem w internecie, ale Alex to taki mój najpopularniejszy pseudonim i właśnie go się wolę trzymać tutaj. Piąte pytanie, czym zajmuję się poza YouTube'em? Oczywiście poza YouTube'em gram w gry wideo i myślę, że to tyle w sumie. Bo gdy nie nagrywam na YouTube'a, to gram sobie tak prywatnie na konsoli w jakieś gry, takie mniej popularne, takie RPG. I to jest też moja pasja, ale ostatnio zacząłem częściej po prostu słuchać muzyki niż grać w gry.
Szóste pytanie to czy chodzę do szkoły? No i tak. Oczywiście, że chodzę do szkoły. Przecież nie opuszczam szkoły, nie? No chyba, że jestem chory, ale rzadko to się zdarza. Aczkolwiek, no tak, chodzę do szkoły do 8 klasy podstawówki i ja już się boję, jak to będzie wyglądać w sumie w szkole średniej. Lekko się stresuję, jak będzie wyglądać w sumie szkoła średnia. Nie mam pojęcia. Siódme to jaki mam wzrost? Wzrost mam około 170 cm. No, to jest w sumie średni wzrost jak na 15-latka. No, ale właśnie 170 metrów, centymetrów wzrostu oczywiście. Dobra, ósme pytanie. To kiedy mam urodziny? Urodziłem się, tak jak już wspomniałem, w 2011 roku, aczkolwiek mam urodziny 13 maja, czyli za 3 miesiące. Dziewiąte pytanie. Czy mam rodzeństwo? I oczywiście, że mam rodzeństwo. Mam starszego brata, który w tym roku ma 21 lat, w marcu. Więc ja jestem jedynym dzieckiem w mojej rodzinie, niestety. A szkoda, bo wolałbym już jak najszybciej być w sumie dorosłym, niż być jedynym dzieckiem w rodzinie. Dziesiąte pytanie, czy mam zwierzę? Mam zwierzę, mam 4 zwierzęta, ponieważ mam 2 psy, mam jeszcze 2 koty. Kiedyś miałem chyba 10 rybek, ale niestety one zmarły, te rybki. Kiedyś miałem też 2 inne koty, ale one również zmarły, a teraz mam 2 koty moje i oczywiście 2 psy. Pytanie 11, czy miałem dziewczynę lub mam? Miałem dziewczynę, aczkolwiek już nie mam. Niestety. 12. pytanie, czy jestem aktualnie w związku? Tak jak mówię, że właśnie nie jestem w związku. Wiem, że to pytanie nie ma sensu, ale po prostu tak mi któryś widz w jednym shortcie chyba te pytanie właśnie zadał. I tak jak mówię, właśnie nie jestem w związku aktualnie. Byłem, ale już nie jestem.
Więc no. Dobra, 13. pytanie. 13. pytanie. Czy byłem kiedyś zakochany? No oczywiście, że byłem. No, a kto nie był? Chyba każdy, mi się wydaje, że chyba każdy na świecie był chociaż raz zakochany. Ja byłem zakochany dwa razy w życiu, ale to niestety już przeszłość i w sumie wolę do tego nie wracać, więc może przejdźmy dalej. 14. pytanie. Co najbardziej cenię w relacji? Czyli po prostu co najbardziej lubię w innych ludziach. No, w relacji właśnie takiej, czyli w rozmowie dwóch osób, w sumie bym powiedział, że najbardziej lubię, jak właśnie w stosunku do mnie osoby są miłe, to wtedy ja w stosunku do nich też jestem miły. Aczkolwiek jeżeli ktoś w stosunku do mnie nie jest miły, to ja raczej też nie będę miły dla niego. Tak działa niestety ten świat. 15. pytanie. Czy wolę być sam, czy w związku? Myślę, że w sumie to zależy kiedy, bo raz mam takie chwile, że wolę być po prostu sam, a raz mam takie chwile, że po prostu wolę być w związku. Więc w sumie to wszystko zależy od sytuacji. No. Pytanie 16. Jakie mam hobby? No tak jak już wcześniej w tym odcinku wspominałem, to moim hobby największym takim jest po prostu i YouTube, nagrywanie na YouTubie dla was. Chociaż myślałem nad tym, czy nie odejść po prostu, czy myślałem nad tym, czy nie rzucić tego YouTube'a i nie odejść z niego. Ale stwierdziłem, że by to był jednak głupi pomysł i myślę, że mogę zostać na tym YouTubie już dla was. Ale powoli mi się kończą pomysły do nagrywania, tak szczerze. No i oczywiście drugim moim hobby jest to słuchanie muzyki, a trzecim hobby jest to w sumie granie na konsoli w różne takie gry. Okej, pytanie 17. W co lubię grać lub jakie filmy oglądam? To są dwa pytania w jednym. Ale okej, najbardziej lubię grać na pewno nie w Robloxa. To już Roblox i Minecraft i Fortnite to w ogóle są do wykluczenia. Jedną z moich ulubionych gier jest Astrobot, czyli taka platformówka 3D, a także Cyberpunk od CD Projektu. Cyberpunk na zawsze pozostanie w moim sercu. Najlepsza gra ever, jaka wyszła i to w dodatku polska, więc naprawdę Polska potrafi robić takie fajne w ogóle gry. A jeżeli chodzi o filmy bądź seriale, to myślę, że jednym z najlepszych dla mnie seriali jest zdecydowanie Squid Game. Myślę, że właśnie mogę powiedzieć tutaj, że Squid Game.
A jeśli chodzi o filmy, to w sumie nie mam. Bardziej oglądam seriale niż filmy, więc tutaj filmy raczej nie mam ulubionego. Okej, 18. pytanie. Jakiej najczęściej słucham muzyki? Najczęściej słucham popu, pop albo rap, to w sumie zależy, jakiej chcę muzyki sobie posłuchać. Jak rapu, to po prostu słucham rapu, no a jak pop, to słucham popu, więc tak właśnie jest. Dobra, pytanie 19. Co robię najczęściej po szkole? Aktualnie są ferie, ostatni tydzień ferii niestety, ale po szkole, no, po szkole się oczywiście nie uczę, tylko, nie wiem, kiedyś po prostu wolałem słuchać muzyki bądź grać po szkole, a teraz przeważnie po prostu po szkole myślę, że jak wrócę po szkole do domu, to po prostu czasami idę spać, bo jestem mega, mega zmęczony, więc myślę, że tak to mogę powiedzieć. Pytanie 20. Czy jestem bardziej spokojny czy energiczny? Też zależy od sytuacji. Myślę, że na co dzień jestem bardziej spokojniejszy, aczkolwiek jeżeli mam siłę, to jestem energiczny. Zdecydowanie. Pytanie 21. Jaki mam charakter? Myślę, że mogę ocenić się jako miłym człowiekiem, oczywiście jeżeli ktoś dla mnie jest miły, bo tak jak mówiłem, to jeżeli ktoś jest dla mnie niemiły, to oczywiście ja też jestem dla niego niemiły, tak? No i właśnie tak już jest. Pytanie 22. Co najbardziej mnie denerwuje? No, nie wiem. Sam nie potrafię odpowiedzieć w sumie na to pytanie, co najbardziej mnie denerwuje. Aczkolwiek myślę, że niektórzy ludzie mnie naprawdę potrafią zdenerwować. Znaczy, już nie chodzi o to taką jakby zdenerwować, że nie w sensie takiej agresji, ale bardziej w takim sensie zaniepokojonym, coś takiego. Nie wiem, jak to w sumie mogę już określić. Okej, pytanie 23. Co najbardziej ludzie we mnie lubią? Sam w sumie nie wiem. Musiał się innych zapytać. Ale wy w komentarzach napiszcie, co najbardziej we mnie lubicie. Jestem mega ciekaw waszych odpowiedzi. Możecie w komentarzach napisać, za co najbardziej mnie lubicie, albo czy mnie nie lubicie, bo ja nie wiem, czy mnie lubicie. Ale tak ogólnie to myślę, że ludzie mnie lubią tylko za to, że potrafię być miłym i że da się ze mną porozmawiać w normalny sposób, nie? A nie, że tak jak z niektórymi ludźmi.
Dobra. Pytanie 24. Czy jest coś, co chciałbym w sobie zmienić? Myślę, że nie. Myślę, że tak szczerze nie. Ponieważ jest mi dobrze takim, jakim po prostu człowiekiem jestem. Takim, jakim człowiekiem jestem, to po prostu tak musi już zostać. No tak, taki jest ten świat. I po prostu co będzie w życiu, to będzie. Nic niestety się z tym nie da zrobić. Dobra, pytanie 25. Czego się najbardziej boję? I tu mogę sobie powiedzieć, że najbardziej się po prostu boję pająków i po prostu innych takich, wiecie, owadów. Chociaż pająków myślę, że najbardziej się boję w moim życiu. Ale też, co coś ciekawe, pewno mało osób się tego ogólnie jeszcze boi, bardzo mało mi się wydaje, ale na pierwszym miejscu właśnie się boję najbardziej pająków, a na tym drugim miejscu najbardziej to się boję niektórych ludzi, tak szczerze. Innych ludzi właśnie, a szczególnie tych niemiłych dla mnie, co mi się ostatnio taka sytuacja przytrafiła, ale może nie będę o tym mówił na razie. Pytanie 26. Jakie jest moje ulubione jedzenie? Moim ulubionym jedzeniem są frytki. Frytki jeszcze takie z McDonalda albo z KFC frytki. Tak szczerze wolę KFC niż Mac. McDonald's to podróbka KFC. KFC było pierwsze. O kilka lat. Ale właśnie tutaj to moim ulubionym jedzeniem są zdecydowanie frytki. Pytanie 27. Wolę bardziej kawę czy herbatę? No i oba te napoje lubię. Kawa jest całkiem spoko, herbata też. Szczególnie jak się je posłodzi właśnie. Ale myślę, zdecydowanie myślę, że bardziej jednak przemawia do mnie ta herbata. Bardziej wolę właśnie, moi drodzy, herbatę niż kawę. Myślę, że to jest rozsądny wybór, bo większość osób zapewne by tak w sumie wybrało. Pytanie 28. Wolę bardziej dzień czy noc? Zależy kiedy. Jeżeli oczywiście idę do szkoły, to wolę bardziej dzień. Tak szczerze. Po szkole oczywiście dzień. Jeżeli nie idę do szkoły, to wolę bardziej noc, ponieważ wtedy chodzę późno spać, więc jest całkiem spoko. I na przykład przeglądam sobie wtedy albo Facebooka, albo TikToka, No. I właśnie tak często robię. Pytanie 29. Wolę bardziej Androida czy iPhone'a? No, zdecydowanie Android. iPhone, myślę, że iPhone się zbyt często i zbyt szybko w ogóle się psuje. Dlatego bardziej bym w sumie wybrał Androida niż iPhone'a. Wiem, że dużo osób pewno lubi, słuchajcie, iPhone'a by wybrało. Ale ja akurat nie jestem fanem iPhone'ów. Ja sam mam Androida, więc Android u mnie jest na topce. No i ostatnie 30. pytanie. Co chcę osiągnąć na YouTube? Czyli te końcowe, finałowe pytanie. I myślę najbardziej nad tym, że po prostu na YouTubie bym chciał osiągnąć co najmniej 100 tysięcy subskrypcji. Moje największe marzenie, ale wiem, że ono nie jest wykonalne niestety, ponieważ kanał założyłem praktycznie 5 lat temu na YouTubie, a nadal nie mam 2000. I nie wiem, dlaczego tak jest, dlatego proszę was, piszcie wszystkim swoim znajomym, żeby mnie zasubskrybowali, bo ja chcę zdobyć 100 tysięcy subskrypcji. Niestety to jest dla mnie po prostu niewykonalne. Może w przyszłości się uda, nie wątpię, ale no. No i to by było na tyle. To już wszystkie pytania. Ja cały czas szukam tego jednego brainrota ogólnie, ale tej żyrafy chyba nie miałem w ogóle. Ale ogólnie właśnie ja nie mogę tego brainrota znaleźć. Napiszcie mi w komentarzach, gdzie jest ten brainrot z tego Rebirtha Pandacini Bananini, bo go totalnie nigdzie nie ma. Nigdzie nie mogę znaleźć tego ogólnie brainrota. On jest naprawdę... Naprawdę się nie da go po prostu znaleźć. Dobra, mamy żyrawkę. No, ona się stała niewidzialna. Dobra. Akceptowała. Ech, no dobrze. To by było, słuchajcie, chyba na tyle. Jeżeli ten Q&A wam się spodobało, taki fajny, zmontowany odcinek, ponieważ były tam napisy w rogu, właśnie które to pytanie, jakie pytanie przede wszystkim. Więc ja będę się z wami żegnał. Okej, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa pa.